A tego dla odmiany osmażymy. Tamtego przy okazji też. Już nikt ci nie pomoże, stary. Mówię ci. Już przesrane. I ugasimy tamten płomiennik. Płomę, płomyczek. Śmigamy dalej, nie? O fuck, fuck, fuck! What the fuck? What the motherfuck? Och nie. Wszystko tylko nie ten pajac. Uff, jak ja cię nie lubię. Jeszcze przed nim się zatrzymał oczywiście. No. Zobaczymy, czy go zamrozisz. Byłoby dobrze. <laughs> I zabity. Było zadzierać. Aż... Można sobie zamrażać jak chcemy. Na przykład tak i... No, nie elektryczność, tylko mróz. Na przykład. Albo tak na przykład. O. Możemy i... T. I ugasimy płomyczek. Trochę sobie zrobiłem więcej miejsca na dysku, więc teraz powinno starczyć na... E, starczyć na trochę więcej, żebym nagrał. Powinno. Co, co nie znaczy, że musi. Prawda? A tutaj mamy amunicję, którą z chęcią wezmę w swoje ręce. E, niedługo czterysta pocisków. To ładnie, ładnie, ładnie. Ciśniemy. Kaska. Mamona. Tym co będzie? Warto tu iść? Chyba nawet trzeba tu iść. Co mamy to? Nie, nic z tym. A tam coś pewnie będzie. A, nie wiem co ja robię.
Nie ma nic. No nie no, zawiedliście mnie. Zawiodłem się na was. Ile potworów będzie? Bo go może nie... A, teraz wiem, co będzie. Jak widzicie, woda jest i nie można się dostać tu. No bo nasz... Bo my nie umiemy pływać, nie nauczyliśmy się, jak byliśmy mali. Mama nas nie nauczyła. Biedną rodziną byliśmy i nas nie nauczyli. Oto trzeba wziąć innym sposobem tam wejść. A mój sposób to wziąć, zamrozić sobie dysk i to też zamrozić. Łatwe, co nie? No i mamy lód. Bardzo wytrzymały w dodatku. Dobra, idziemy dalej. Coś, coś, coś tu jest, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jak zwykle nic nie ma. Wchodzimy wyżej? Pływać nie umie, ale parkour umiemy. Nie? Two handa, one handa. Wszystko. Nawet salto z potrójną śrubką. Ale śrubką w kieszeni. Mhm. O nie. Dobra, my sobie ich zostawimy na pastwę losu. Oła. A, a, a. Zamknij się. Spacja, wykończamy go. Obcinamy rączki. Dobra, zamknij się. Spacja. Tak samo. Walniemy tym. Dobra. Nie, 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 nie. Albo nie. Wolę zaoszczędzić całą amunicję. A tego zabijemy w tradycyjny sposób. O, jeszcze jeden tam idzie.
No masz. Tak bardzo chcesz, to masz. Też tak bardzo chcesz? To masz. Łap. Jeszcze? To masz, łap. Jeszcze? No dobra. Oła. Brutalne wykończenie. Jakiś jeszcze by chciał? O, mam nadzieję. Bo inaczej będzie kiepsko z wami. No i tak, ja nie żartuję. Och nie, och nie, o nie, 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 nie. Co? Dobra. Wracamy do poprzedniego punktu. I bawimy się z ogniem. T, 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 D, D, a nie T. Macie, łapcie. I pach. Ciach. To wykończenie mi się podoba. Tak samo jak to. Zresztą wszystkie moce w tej grze są super. Na przykład to. O, to moim zdaniem fajnie wygląda. Tylko szkoda, że tak krótko trwa. Mógłbym tego ciągle używać. Przydaje się w sytuacjach awaryjnych. Tak powiem. No i no, znowu nie będę mógł wziąć. Bo patrzcie. A nie, jednak, jednak. Ach, dobra, nie chcę już mi się mówić. Och nie. Ale tym razem mamy naszą zabawkę. O ty. Hamidło. Ała. Co za gówno. Ty znowu. Tak, ja ci dam zara. Tutaj we mnie strzelać. Chamie. Znowu oni? No tym razem kogoś zamrozimy. Dobra, leć tam, leć tam i... T! Ha, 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 ha. A ten przeżył. Pociąg jedzie, no. Co za cham.
Dwa naraz? Jeszcze granata rzucę. Im. Żeby się poczęstowali. A tu co się błyszczało? Błyskało, błyszczało. Myślałem. Zdawało mi się. Z widy mam. Ten wirus tak na mnie działa. <laughs> O fuck. No dobra już. Nie to chciałem tylko przeładować. No ale cóż. O fuck. Pół miasta się przemieniło czy co? Te stwory. A masz tu. I cicho siedź. Ani mru mru. Hmm, ależ ty brzydki. Ja nie mogę. Oczywiście marnuję amunicję. A później będę narzekać, że nie mam amunicji. Taki to już jestem. Jeszcze kilka tych robocików. Ale myślałem, że to będzie znowu ten robot.